Dzień dobry świecie, dzień dobry. Właśnie się zorientowałam, że wieje. Lepiej późno niż wcale. I nie wiem, czy uda mi się cokolwiek tutaj nagrać, ale spróbujmy, lećmy z tym. Już mi się nie chce przestawiać. E, więc z tyłu mam pieska, który, który mnie nie opuszcza, wiatr wieje, e, ale lecimy z tym. Hmm, chyba jeszcze raz muszę to nagrać. Kochani, dzisiaj chciałabym przyjść do Was i to będzie taka mała opowieść o prawdzie, e, bo często mamy taką tendencję do zakłamywania z rzeczywistości i przedstawiania jej w takich trochę bardziej kolorowych barwach. Szczególnie Polacy, którzy są na emigracji, robią tak. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego, ale zdarza się to, wielokrotnie się z tym spotkałam, że przedstawiają swoje życie inaczej niż ono naprawdę wygląda. A ja chcę być z Wami w prawdzie i tę prawdę Wam dzisiaj opowiem. O tej prawdzie Wam dzisiaj opowiem. Dobra, lecimy z tym. Słuchajcie, jak tutaj przyjechaliśmy do Kalifornii, to pierwszy czas spędziliśmy w, w wanie, jeżdżąc, przejeżdżając Kalifornię wzdłuż i wszerz, północ, południe, szukając swojego miejsca, obserwując, przyglądając się, gdzie chcielibyśmy być. I jak już tak sobie pojeździliśmy i to był taki piękny i cudowny czas, moje serce tęskni za nim, szczerze Wam powiem, na maksa, z właśnie takim van life'em i bardzo, bardzo chciałabym, yy, gdzieś w sercu chciałabym wrócić do takiego funkcjonowania troszeczkę. Bardzo mi się tęskni do tego, ale nie o tym chciałam Wam opowiedzieć. W momencie, w którym yy, wynajęliśmy już swój apartament, to trzeba było e, postarać się, aby te dolary zaczęły wpływać na konto. I wtedy na mojej drodze stanęły cudowne kobiety, Polki, ponieważ ja sobie pomyślałam, hmm, gdzie ja się mogłabym najszybciej zaczepić do pracy? No to na pewno u Polek, u Polaków, bo łatwiej, bo z językiem łatwiej, bo kulturowo łatwiej, bo wszystko łatwiej, a ponieważ ja nigdy nie uważałam, że ludzie za granicą, Polacy za granicą są źli, gorsi, beznadziejni, a wręcz przeciwnie. Myślę, że my, myślę, że my oceniamy ludzi przez pryzmat własnych doświadczeń, więc jest, byłam bardzo otwarta, bardzo chętna i na mojej drodze stanęły dwie kobiety przecudowne i jestem im absolutnie wdzięczna za to, że się pojawiły. Bardzo jestem im wdzięczna, bo dzięki nim mogłam poznać, poznać troszeczkę to miejsce od środka.
Wejść w to miejsce bardziej. Dziewczyny zajmowały się, e, mają firmę sprzątającą e, domy. Niech pierwszy rzuci kamień ten, kto będąc za granicą nigdy nie robił tak zwanych prostych prac. Sprzątanie, opiekowanie się dziećmi. O nie, nie, to nie jest prosta praca, sorry. Ale dobra, sprzątanie, wyprowadzanie psów. E, w sumie to też nie jest proste. A sprzątanie też nie jest proste. Hmm. Dobra, e, nieważne. Dobrze, niech pierwszy rzuci kamień ten, kto nie imał się, tak to się mówi? Jakiejś pracy po to, żeby dolary zaczęły wpływać na konto. I tak też się stało. E, dziewczyny zachęciły mnie do tego, abym, e, ponieważ nic nie wiedziałam o tej Kalifornii i nic nie wiedziałam o tych Stanach, totalnie nic. Zachęciły mnie do tego, żebym e, przyszła do nich do pracy na sprzątanie domków e, tutaj, w Kalifornii. I się zgodziłam. I to była moja pierwsza, pierwsza praca, jaką robiłam tutaj w Kalifornii, sprzątając w domkach u Amerykanów. I powiem Wam szczerze, że to było niesamowite doświadczenie. Właśnie mój pies stwierdził, że będzie teraz kopał sobie... E... Co ty kopiesz, dziewczyna? E, więc dobra, wracając do plusów tego, e, tego doświadczenia, tej pierwszej pracy, którą, którą miałam. E, plusy. Dzięki temu, że miałam te domki, jeździłam, to były dwa albo trzy domki dziennie, e, to nauczyłam się jeździć po tych amerykańskich freewayach, e, przemieszczając się wzdłuż i wszerz, e, bo nie ukrywam, że to budziło moje wielkie lęki, bo zawsze Michał tutaj prowadził samochód, ja trochę się obawiałam, no ale nie miałam wyjścia, więc nauczyłam się jeździć po tych freewayach. E, Zobaczyłam od środka, jak żyją Amerykanie, jak żyją Amerykanie w tych przedział, bo to były domki osób, które były mniej zamożne i takich absolutnie, totalnie zamożnych ludzi, którzy mają domy w pierwszej linii brzegowej, bardzo bogate, bardzo bogate domy, bardzo drogie domy i zobaczyłam, jak ludzie funkcjonują, jak ludzie żyją, jak Amerykanie prowadzą swoje domy. I to było bardzo piękne doświadczenie, móc zobaczyć to jakby od środka, móc wejść w to od środka, bo gdzie miałabym lepsze, lepszą możliwość niż tam? Tak na samym początku, ja mówię o samiutkim, samiutkim początku, kiedy tylko przyjechałam tutaj do Kalifornii. I powiem Wam szczerze, że ta praca naprawdę mnie wiele nauczyła. Naprawdę, bardzo dużo pokory, tego, żeby zobaczyć, jak różna jest amerykańska kultura, jak różni są Amerykanie, jak inaczej prowadzą swoje domy, w jak inaczej, inny sposób funkcjonują, do czego przywiązują wagę, a do czego nie. To było naprawdę piękne doświadczenie i jestem za nie absolutnie wdzięczna. Wydaje się, że to jest taka Praca, która tak zwana hańbi i tak ludzie się wstydzą do tego przy, e, przyznawać. Myślę, że wiele tak zwanych żon Hollywood też tak zaczynało. Celebrytów, którzy dzisiaj pokazują się w telewizji, też gdzieś tam mają takie prace za sobą, więc kochani, nie mów, nie bójmy się mówić o prawdzie, bo taka jest prawda. W momencie, kiedy ja tutaj przyjechałam, pierwszą moją pracą, absolutnie pierwszą, był to epizod oczywiście już na przestrzeni tych lat, które tutaj jestem, ale pierwszą moją pracą, którą miałam tutaj, którą wykonywałam, było sprzątanie w domach u Amerykanów. Czy była to ciężka praca? Nie. Nie, nie była to ciężka praca. Może ja miałam szczęście, bo moi klienci byli bardzo czyści, bo moi klienci byli mało wymagający, bo moi klienci byli naprawdę przecudowni. Czasami wchodziłam do domu i się zastanawiałam, co ja mam tutaj w zasadzie robić, bo tak czystych domów nigdy nie widziałam. Więc e, dzisiaj patrząc na to z perspektywy, dzień dobry. Tak, ja też Ciebie kocham, tak. Dzisiaj patrząc na to z perspektywy czasu, uważam, że to było wspaniałe doświadczenie, niczego mi nie ujmujące, a wręcz przeciwnie, dodające. E, mogłam obcować z językiem, mogłam nauczyć się e, jeździć lepiej tutaj w Ameryce. W perspektywie czasu patrząc na to, przyniosło mi więcej dobrego niż złego tak naprawdę, e, bo nie miałam żadnych złych sytuacji. No może kilka, ale nie mówmy o tym. Zapominamy. E, natomiast e, nie było to złe doświadczenie. Dlatego nie, mów, nie bójmy się mówić o tej prawdzie. Nie każdy, kto tutaj przyjeżdża, od razu e, ma miliony dolarów e, i robi super ekstra e, rzeczy. Zaczynamy czasami od małych i te małe rzeczy mogą być trampoliną do tych większych. Więc wielu Polaków, którzy tutaj przyjeżdżają, robią, robią tak zwane proste prace, a w, w odczuciu wielu osób prace tak zwane hańbiące. A ja tak nie uważam, bo żadna praca nie hańbi. To nasze odczucia tylko wpływają na to, jak my widzimy na to, co, to, co robimy, bo można robić najprostszą pracę, wkładać w nią olbrzymie serce i, i się absolutnie spełniać w niej. A można być top, top, top gdzieś w korporacji i nienawidzić swojej pracy i być po prostu zakładnikiem tego, co się robi. Także, kochani, tak było. Rozpoczynałam swoją karierę, jeśli można tak powiedzieć. Rozpoczynałam pracę tutaj. Moją pierwszą pracą było sprzątanie u Amerykanów w ich domach. Taka jest moja historia. A jaka jest twoja? Gdzie jest twoja prawda? Kochani, więc to taki króciutki, króciutki odcineczek dla was. Chciała, chciałam się z wami tym podzielić, bo wiem, że ludzie się wstydzą o tym mówić i wielu osób, wiele osób nie mówi, czym się zajmuje. Dzisiaj robię zupełnie coś innego, zajmuję się zupełnie czymś innym, ale takie były początki. I jestem wdzięczna wszystkim osobom, które stanęły na mojej drodze, bo dzięki nim, dzięki nim mogłam wzrosnąć, zobaczyć różne rzeczy. I tak naprawdę możemy Uczyć się wszędzie. To od nas zależy, jak widzimy świat. Ściskam Cię mocno, wysyłam Ci ogrom miłości. Trochę wieje. Mam nadzieję, że mnie słyszałaś, słyszałeś. I, i co? A, kochani, nie zapominajcie subskrybować. Tam chyba jakieś dzwoneczki. I co jeszcze? I komentarze. Będę wdzięczna bardzo. Wysyłam Ci miłość. Dobrego dnia.